Akwarelowe kryształy, tęczowe kwiaty, wzory na tkaninach i piękne iluzje. Dzisiaj pokażemy Ci niezwykłe pomysły, które możesz wykorzystać, aby stworzyć swoje pierwsze dzieło. Najpierw potrzebny Ci będzie czarny papier albo tektura. Namaluj kontury słonecznika. Weź białą i żółtą farbę. Nanieś trochę żółtej farby na pędzel, a potem zanurz go w białej farbie. Pomaluj płatki w taki sposób. Gładko przesuwaj pędzel, aby powstał żółty płatek z białą ramką dookoła. Dodaj głębokości drugiemu rządkowi płatków, nanosząc trochę brązowej farby. Domaluj równo nasionka. Dodaj teksturę na środku, odciskając stemple gumką do mazania. Dodaj trochę bieli na środku. Gotowe! Ulubiony kwiat Van Gogha rozświetli Twój pokój i będzie cieplejszy i bardziej słoneczny. Do kolejnego pomysłu weź kawałek papieru. Narysuj kryształ ołówkiem. Zaklej linię cienkimi paskami taśmy klejącej. Weź farby. Wypełnij sekcję akwarelami. Zacznij od różów i fioletów. Wycieniuj krawędzie niebieskim. Pamiętaj, że środek kryształu musi pozostać jaśniejszy. Daj farbie wyschnąć. Usuń taśmę. Ten piękny kryształ jest starannie wykonany i geometryczny. I nawet nie był taki skomplikowany. A teraz weź arkusz papieru, plastikową tacę i łańcuch światełek. Odrysuj tacę markerem na papierze. Wytnij ją. Przyklej papier gorącym klejem do spodu tacy. A teraz zakryj światełka tacą. Wyłącz główne światło i włącz lampki. Właśnie powstał świetlny stół, idealny do zabawy z piaskiem. Wysyp piasek na papier. Możesz rysować palcami i robić cieńsze linie patyczkiem. Możesz też zrobić napisy. Najpierw możesz poćwiczyć, tworząc abstrakcyjne wzory i linie, a potem możesz zacząć tworzyć motywy, krajobrazy, a nawet portrety. Proces rysowania piaskiem jest fascynujący. Potrafi też ukoić nerwy. Do tego pomysłu weź paletę. Wyciśnij na nią farbę. Każda sekcja ma własny kolor. Weź biały papier. Zanurz palec w czerwonej farbie. Otrzyj lekko palec na plastiku. Przyciśnij palec do papieru i zrób kolorowe odciski. Zrób to samo z zieloną farbą i całą resztą farb. Narysuj zakręcony kabel biegnący przez kropki czarnym markerem.
Połącz kolorowe kropki kablem. Powstały piękne świąteczne światełka bez żadnego wysiłku. Możesz nawet zawołać swoje młodsze rodzeństwo albo kuzynów. Będzie jeszcze fajniej malować palcami z młodszymi dziećmi. A teraz weź arkusz papieru A cztery i odwróć go, aby był w poziomie. Rozcieńcz trochę zielonej farby i pomaluj nią cały arkusz. Postaraj się, aby kolor był równomierny, bez zacieków. Nanieś kolejną warstwę farby, tym razem grubszą. Zostaw takie kształty niepomalowane wzdłuż krawędzi. Teraz powtórz to ciemniejszym odcieniem. Zrób kolejny rządek jasnych, stożkowatych kształtów. Powtórz to i wykończ ciemnoniebieską farbą. Dodaj białe gwiazdki. Rozświetl kontury i narysuj pnie drzew. Powstał niezwykły motyw z pięknymi przejściami kolorów i perspektywą. Wygląda cudownie. A teraz narysuj kwadrat na kawałku papieru. Najłatwiej będzie zrobić Ci to na papierze graficznym. Zaczynając od krawędzi, pomaluj cztery kwadraciki. Zostaw taką samą odległość od kolejnego kwadratu. Zostaw tyle miejsca, ile Ci pokazujemy pomiędzy figurami i wypełnij pozostałą przestrzeń kwadratami. Oddziel kolumny od figur kreskami. Połącz kwadraty ze sobą jak na planszy od gry w warcaby. Wycieniuj części obrazka ołówkiem. Ostrożnie powtarzaj cienie według wzoru. Przyciemnij wybrane miejsca pomiędzy kwadratami. Przyciemniaj je, aż będą prawie czarne. Pomaluj pozostałe jaśniejsze części odwrotnie. Najpierw przyciśnij mocno ołówek, a później zmniejsz nacisk ołówka. W efekcie powstanie gładkie przejście z cienia. Zrobiliśmy hiperrealistyczną kratę trzy D. Czarne kwadraty tworzą efekt głębokości, a jasne cienie w odpowiednich momentach dodają obrazkowi objętości. Teraz weź matę podkładkową. Zakryj ją bawełnianym materiałem. Przymocuj go klipsami. Przetnij świeczkę. Narysuj kwiaty na materiale ostrą końcówką świeczki. Zaczynając od środka, pomaluj płatki fioletową farbą. Rozmaż je wodą i delikatnie przejdź w jaśniejszy odcień. Żeby farba łatwiej się nakładała, zmocz materiał. Zrób żółty środek. Pomaluj drugi kwiat. Oglądanie farby na materiale to jak magiczny seans. Pomaluj liście na zielono. Pogrub żyłki. Włóż obrazek w ramkę. W efekcie powstał piękny, batikowy obrazek. Delikatne kwiaty na materiałowym płótnie wyglądają bardzo wiosennie. Teraz zacznij rysować kontur głowy kobiety na papierze. Narysuj włosy, szyję i ramiona. Zostaw odstęp centymetra od konturów i narysuj przerwaną linię. Narysuj twarz w niewielkiej odległości. Narysuj postrzępioną tylną krawędź twarzy. Połącz figury linią. Wypełnij przestrzeń potworami. Pokoloruj obrazek kredkami i wytnij twarz według konturu. Zagnij ją na środku. Przymocuj rysunek do papieru. Pomaluj jej wewnętrzny świat pisakami. W efekcie powstał dynamiczny efekt odrywającej się twarzy.
To zaskoczy wszystkich twoich znajomych. Do tego multimedialnego dzieła weź guziki i pisaki. Przygotuj kilka kawałków papieru. Przymocuj guziki do papieru w dowolny sposób. Użyj wyobraźni i zacznij rysować. Narysuj pasiaste płatki wokół guzika. Narysuj małą łodyżkę i liście. Zobacz, kolorowe kwiaty zaczynają kwitnąć wokół guzików. Większość guzików jest na tej kartce. Zamieńmy je w balony. Teraz musimy dodać koszyki dla pasażerów. Dodaj chmury i jasnożółte słońce. A z tego guziczka zrobimy ludzika. To nie tylko ludzik, ale prawdziwy superbohater z płaszczem przeciwdeszczowym. W ten sposób przy pomocy zwykłych guzików i pisaków możesz nie tylko ćwiczyć wyobraźnię, ale też świetnie się bawić. Do kolejnego arthacku weź obracający się stojak do ciasta. Przyklej do niego arkusz papieru. Nanieś farbę na pędzel i zaczynaj! Przyłóż końcówkę pędzla do kartki. Obracający się stojak zrobi resztę za ciebie. Obracaj go i powstaną okrągłe wzory. To łatwe! A teraz kolejny pomysł dla wielbicieli pisaków. Narysuj płatek podzielony na warstwy liniami na środku kartki. Dodaj kolejny taki płatek. Dodaj płatki dookoła, aby powstał kwiat. Weź czerwony pisak i namaluj drugi rządek płatków. Domaluj nowe płatki pomiędzy tymi, które już masz. Zamień czerwony pisak na pomarańczowy i rysuj kwiaty dalej. Zobacz, jakie to proste. Przyciemnij środek i otocz go dwoma lub trzema łukami. Możesz powiększać obrazek i dodać różne nowe rzeczy. Gotowe! Zawieś obrazek na ścianie i podziwiaj swój tęczowy kwiat. Oto pomysł, jeśli lubisz rysować w zeszycie. Narysuj takie nierówne kółko i dziurę na środku. Zapełnij kartkę podobnymi kółkami o różnych wielkościach. Przyozdób środkowe kółko grubymi kreskami. Skieruj kreski do środka od zewnętrznej linii. Zostaw miejsce pomiędzy rzędami kresek. Zrób to samo z resztą kształtów na kartce. Oryginalna trójwymiarowa iluzja nie jest ciężka do zrobienia i wygląda zadziwiająco. Ile czasu spędzasz na portalach społecznościowych? Wykorzystajmy pożytecznie ten czas i bądźmy kreatywni. Narysuj kwadrat czarnym długopisem na małej kartce papieru. Zaokrąglij rogi. Narysuj kolejny kwadrat w środku, identyczny jak ten pierwszy. Narysuj na środku podwójne kółko. Dorysuj łapki na logo Instagramu i słodki pyszczek kota. Narysuj drugi kwadrat na kolejnej kartce, a w nim logo Facebooka. Na górze dorysuj Stitcha. A teraz narysuj mały kwadracik z guzikiem YouTube i Mario na górze. Namaluj logo Twittera i WhatsAppa. Pomaluj je na ich oryginalne kolory. To zdecydowanie współczesna sztuka.
Podobały Ci się te artystyczne pomysły? Daj nam znać w komentarzach, który pomysł dzisiaj wykorzystasz. Jeśli podobał Ci się ten filmik, daj nam lajka i subskrybuj nasz kanał. Kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić kolejnych lekcji plastyki od Troom Troom.